Jest z nami dyrektor Ośrodka Sportu Paweł Smyk. Panie Pawle, jakby pan podsumował te pięćdziesiąt lat działalności ośrodka? Jakie były kluczowe momenty w jego historii?
Myślę, że takich kluczowych momentów było bardzo dużo. Takim przełomowym momentem dla rozwoju Ośrodka Sportu i Rekreacji, i tego odebrać nie można, było powołanie na stanowisko dyrektora Zbigniewa Biadunia, który przyszedł po wielu latach, takich ciężkich latach dla, dla Ośrodka Sportu i Rekreacji, i od tego momentu, można powiedzieć tak już żargonem sportowym, forma była zwyżkowa. Trwa to do dziś, mamy nadzieję, że ten pik formy jeszcze przed nami, że osiągniemy dużo więcej, robimy co w naszej mocy, żeby tak właśnie się stało.
Jakie przesłanie ma tegoroczna gala jubileuszowa i co chcecie Państwo nią podkreślić?
Tegoroczna gala pięćdziesięciolecia to moment, w którym chcemy upamiętnić wszystkich pracowników Ośrodka Sportu i Rekreacji, również tych, których już dzisiaj z nami nie ma, ale również uhonorować wszystkich obecnych i tych, którzy przeszli już na emeryturę i nie współpracują z nami bezpośrednio, ale są z nami zawsze duchem i zawsze gotowi pomóc. To właśnie dla nich ta gala, ale również dla wszystkich mieszkańców Łukowa, którzy są związani z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji, korzystają z naszych obiektów, przychodzą na nasze imprezy, bądźcie z nami jak najdłużej.
Ma pan przeszywające głębokie spojrzenie, aż po prostu ciarki. Ostatnie pytanie. Czego jako dyrektor życzy pan sobie dla Ośrodka Sportu i Rekreacji na kolejne pięćdziesiąt lat?
Na kolejne pięćdziesiąt lat myślę, że tak długo mnie tutaj już nie będzie, natomiast na każdy kolejny dzień życzymy sobie, żeby po prostu nie było gorzej. Mamy świetny zespół ludzi, z wielką przyjemnością przychodzi się do pracy. Mam nadzieję, że oni to samo mogą powiedzieć o, o, o swojej sytuacji. Także oby nie było gorzej, ze wszystkim innym sobie poradzimy.
Dziękuję. My jako redakcja Łuków dwadzieścia cztery też życzymy ośrodkowi wszystkiego, co najlepsze na kolejne lata.
Bardzo mi miło, dziękuję, że jesteście Państwo z nami.